Zupełnie nowe miejsca dla uczestników Sanatorium Miłości. Wypłynęły zdjęcia, taka sceneria z pewnością będzie sprzyjać uczestnikom w budowaniu uczuć i relacji. Już wiadomo, gdzie przeniesiemy się wraz z produkcją programu Sanatorium Miłości. Będzie niezwykle malowniczo, wyróżniony został jeden z najpiękniejszych regionów Polski. Już niebawem poznamy uczestników nowej edycji Sanatorium Miłości. Start nowej edycji programu równa się spotkaniom z nowymi uczestnikami, których będziemy mieli okazję poznać bliżej podczas trwania emisji. Wśród nich mają znaleźć się osoby, które w przeszłości zawodowo zajmowały się sportem, oraz takie, dla których aktywność fizyczna po prostu stanowi jeden z najważniejszych elementów w życiu. Żwawy skład uczestników może przynieść znacznie więcej emocji podczas wykonywania zadań w programie. Po raz pierwszy w historii programu zajdzie też diametralna zmiana, nagrania przenoszą się w inną lokalizację. Do tej pory akcja Sanatorium Miłości toczyła się w Krynicy Zdroju. Teraz uczestnicy nowej edycji będą mieli szansę przeżyć wyjątkowe doświadczenia w otoczeniu innego, niezwykle malowniczego regionu w Polsce. To pierwszy raz, kiedy produkcja zdecydowała się na zmianę lokalizacji nagrań. Z pewnością takie odświeżenie spodoba się zarówno widzom, jak i kuracjuszom, którym takie warunki będą sprzyjać w rozwijaniu relacji i w owocnym romansowaniu. Gdzie od teraz będzie trwało Sanatorium Miłości? To właśnie tutaj uczestnicy będą poszukiwać miłości. Od teraz Sanatorium Miłości przenosi się na Mazury. W przepięknych Mikołajkach zakończyły się już nagrania do 7 edycji programu. Uradowana Marta Manowska, czyli gospodyni formatu, poinformowała o tym fakcie obserwatorów na Instagramie i przy okazji uchyliła rąbka tajemnicy, jeszcze przed emisją. Z pewnością ten sezon programu będzie piękny, nie tylko pod względem rodzących się uczuć, ale także otoczenia, jakie będziemy mogli podziwiać przy okazji śledzenia losów kuracjuszy.